Witam Was serdecznie, sklep wędkarski Trotka. Słuchajcie, stoję tutaj przy ścianie, gdzie zawsze w trotce wiszą żyłki. Żyłki to jest idealny moment, takie nagrywamy tutaj kwiecień, początek sezonu, dużo ludzi przewija żyłki, zmienia sobie na nowy sezon, żeby żyłka nas nie zawiodła. Czasami po całym sezonie żyłka jest skręcona, czasami jest gdzieś już się ileś razy musieliśmy ją skracać, także tej żyłki na kołowrotku mamy mniej, nie chcemy, żeby nam jej zabrakło. Czy gdzieś mogła się w międzyczasie uszkodzić i, i wtedy, kiedy będziemy łowić tą naszą rekordową rybę, wtedy akurat może nas zawieść, dlatego dużo osób w początku sezonu zmienia żyłki. Nie jest to konieczne, bo taka żyłka spokojnie wytrzymuje sezon, dwa, trzy, niektórzy nawet dłużej łowią, ale, ale oczywiście, jeżeli ktoś łowi często, chodzi o częstotliwość, ilość wyjazdów nad tą wodę, jak dużo ryb się łowi, no to ktoś, kto łowi dużo, chce mieć pewność, żeby ta żyłka no, no nie zawiodła. Też bardzo denerwujące jest, kiedy żyłka nie jest doskonała, bo po prostu wtedy utrudnia nam to łowienie, ta przyjemność z łowienia troszeczkę jest mniejsza ze względu na to, że walczymy z tą kręcającą się żyłką lub tam z jakimiś innymi problemami. Także bardzo fajnie, jak możemy sobie właśnie taką żyłeczkę wymienić na świeżą. A jakie żyłki mamy? No mamy oczywiście żyłki, są przeważnie dedykowane do metody, czyli na przykład feeder, match, spinning, do gruntu, no tak opisują je producenci. Czy to znaczy, że jak jest napisane do maczówki czy do feedera, to znaczy, że ona się nie nada na odwrót, na przykład jak jest napisana maczówka, czyli spławikowa, nie nada się do feedera i tak dalej. Do końca bym tak nie powiedział. Często żyłka maczowa czy federowa, one mają właściwości dość podobne, obydwie dobrze toną i yy, powinny dobrze tonąć oczywiście. Tutaj chodzi o grubość, wiadomo, że do macza, do spławika użyjemy żyłki czternastki, szesnastki, osiemnastki, no tak maks dwudziestki, nie? Coś w tym stylu. Do federa użyjemy od, od szesnastki, osiemnastki, do delikatnego osiemnastka, dwudziestka, dwadzieścia trzy, a nawet i grubszej. Także tutaj byśmy się poruszali grubością bardziej i poruszali się może kolorem. Jeżeli chodzi o spinningową żyłkę, ona może już troszeczkę się jednak różni nam od maczowych czy federowych. Przede wszystkim tym, że musi być trochę odporniejsza na przetarcia, czy właśnie na takie częste zarzucenie, ściąganie, jakieś zaczepy. Ona troszeczkę ma inne właściwości. Oczywiście żyłki spinningowe też dzielimy na okoniowe, szczupakowe, czasami są sandaczowe. Sandaczowa często różni się od tych szczupakowych kolorem, często jest używana żółta, jaskrawa. Jeżeli chodzi o spinningowe, okoniowe, to często to są jasne żyłki. Oczywiście żyłki, nie wiem, czy tam nie użyłem wcześniej słowa plecionka, jak coś to przepraszam, ale okoniowe często są jasne, przezroczyste czy szare takie. Szczupakowe to już tak Ten kolor myślę, że nie jest taki istotny, ważne, żeby była mocna na przetarcia i, i wytrzymała. No i co, używamy na szczupaka dwadzieścia dwa, dwadzieścia pięć, dwadzieścia osiem, na okonia czternasteczka, szesnastka, osiemnastka, no i tak dalej, to jeżeli chodzi. Oczywiście jest dużo żyłek uniwersalnych, których można używać do różnych metod. Metod są karpiowe, które się charakteryzują, no często bierzemy trochę grubsze, no i też nawoje trzysta, czterysta, pięćset, sześćset metrów ze względu na to, że mamy tam yy, no jakby kołowrotki ze szpulami dużo głębszymi musimy napełnić. Bardzo jest ważne właśnie to, żebyśmy dopasowali sobie nawój, ilość tej żyłki do nawoju na kołowrotek, żeby żyłka była ładnie nawinięta na kołowrotek. Wtedy właśnie dobrze schodzi ze szpuli, dobrze leci przez przelotki i dzięki temu nie mamy problemów, że jak zawiniemy za dużo, to że będzie nam spadać, albo za mało, to ten rzut jest trochę krótszy, gorszy. Oczywiście w sklepie wędkarskim znajdziecie też żyłki przyponowe, <clears throat> różne, bardziej miękkie, mniej miękkie, sztywne. No nie wiem, na przykład bardzo fajne żyłki przyponowe Super Kapa, używają ich i spławikowcy, maczer, no osoby, które łowią na macza, federowcy. E, tutaj mamy górka, żyłeczkę przyponową, Trabuco, mamy Drenana, przypuszczam, że też Prestona gdzieś się znajdzie. Są też tańsze jakieś, na przykład Mikado, jest Match Pro, York, także wybór przyponówek jest spory. O, ta też jest bardzo popularna. Proszę bardzo, Trabuco. Ta nie jest taka tania, trzy dyszki. Także yy, tak to przedstawiłem Wam podział tych yy, żyłek. Oczywiście też są żyłki sumowe, no i tak dalej, i tak dalej. Yy, jeżeli chodzi o parametry, to jest bardzo ważne, bo czasami producenci podają różne właśnie, najważniejsza jest grubość, to jest przede wszystkim, ale czasami jest waga. Nie, nie wiemy, czy ta waga jest podana, waga ryby, waga mechaniczna, waga yy, na metrze, na węźle i tak dalej, więc nie sugerowałbym się dokładnie wagami. O tym już wspominałem wiele razy, na przykład na angielskich żyłkach ta waga jest, tutaj mamy dwudziestkę trójkę napisane dwa kilo siedemdziesiąt dwa, a weźmiemy sobie jakąś tanią żyłkę, yy, tutaj akurat Mikado to jest dwudziestka czwórka i jest siedem kilo osiemdziesiąt. No i ktoś taki mniej doświadczony może powiedzieć, no to ta Mikado jest lepsza od tej Drenana. No w tym wypadku wydaje mi się, że nie. Ta Drenana powinna być lepszą żyłką, na pewno sprawiającą mniej kłopotów i, i poprzez to, że używamy jej, jak będziemy jej używać dłużej, to nie będzie nam się tam na przykład tak często skręcać i nie będzie trzeba jej tak często wymieniać. Mm, więc nie sugerujemy się tą wagą do końca, bardziej sugerujemy się grubością. Tak jak wspominałem, jak na feeder, jak na macza, mniej więcej te grubości jak się stosuje. Jeżeli chodzi o żyłki, które bym polecał, to oczywiście cała seria Trabuco, czy do macza, czy do spinningu. Proszę bardzo, szczupakowa do spinningu, czy, czy, do, czy to maczowa, czy federowa. Fajne żyłki do bolonki, do macza, do prze, przepływanki, do spławika od górka. Różne żyłeczki też fajne.
Do metody różnie. Są oczywiście i Trabuco, są różne Drenany, Prestony i tak dalej, ale na przykład bardzo fajną żyłeczką zawsze była ta żyłka Winner. O, poleciało. Żyłka Winner. No i ostatnimi czasy bardzo dobrze przyjęła się, tylko zobaczę, o jest tutaj, tylko nie mamy chyba tu całej serii u Roberta. To jest akurat dwudziestka ósemka, Katrana e, Krypton, e, Carpent Method Feeder, tu jest akurat trzysta metrów za sześćdziesiąt pięć złotych, dość drogo, ale bardzo to ma też fajny taki kolorek. No i wszyscy zawodnicy, których spotkałem z tą żyłką, bo to jak patrzy się na kołowrotek, jak używają, często widać, że używają tej żyłki, no to tam każdy sobie bardzo chwali i wraca po tą żyłkę, mimo że jest trochę droższa. Bardzo fajne żyłeczki Frenzy i przyponowe i, i, i na główną żyłkę. Tutaj można zobaczyć kolor. Fajna. Także bardzo dużo matchowe, Match Pro, Robinson też bardzo fajne te super cupy, czy Profeder, też bardzo fajna, bardziej federowa żyłeczka. Oczywiście Drenana Wam pokazywałem. Także tych żyłek jest dużo na naszej stronie. Tutaj w sklepie mamy tego sporo, ale nie jesteśmy w stanie ze wszystkim się zmieścić. Na stronie jest jeszcze więcej tych żyłek, także zachęcamy Was, żebyście weszli, zobaczyli. Można zamawiać z odbiorem osobistym na sklepie, wtedy dostarczymy, no albo wpaść i tutaj coś wybrać. Tu jest ciekawostka, bardzo, a teraz nie ma akurat, ale bardzo fajna spinningowa żyłka, dobrze nam się w internecie sprzedaje, taka żółta. Właśnie bardzo fajna byłaby pod sandacza na przykład. To jest szesnastka, ale występuje też nawet w rozmiarze dziesięć milimetrów. Żyłka, rzadkość, plecionki oczywiście są zero zero cztery, zero sześć, zero zero sześć, zero zero osiem, dziesięć, a tutaj mamy w tym rozmiarze zero dziesięć żyłkę, także rzadko w dużym nawoju, także rzadko występujące i też się fajnie sprzedaje. Także opowiedziałem Wam troszeczkę o żyłkach, oczywiście jeszcze o cenach, to, to też wspominałem między, między innymi, ale zaczynamy żyłeczki od tam nawet dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć za główną żyłkę do stówy nawet, tam już takie karpiowe, nawet sto czterdzieści, tu katrany synapsy osiemdziesiąt złotych, Witchwood, bardzo popularna żyłka, fajna. No jest katran, który używa Robert, używał, teraz wiem, że testuje trochę Nesha. Nesha też na naszej stronie już znajdziecie, a jeżeli chodzi o katrana, to tam sto czterdzieści dziewięć złotych, także nie tania żyłka. Słuchajcie, no, o żyłkach można by dużo rozmawiać, robiliśmy też testy rozciągliwości, gdzieś tam się cofniecie wstecz, to można zobaczyć. No i mam nadzieję, że pokrótce Wam przybliżyłem. Jak coś macie jakieś pytania, to jesteśmy otwarci, zadawajcie i dzięki, hej.